Cześć, mówi Rafał Mazur z .pl. a Dzisiaj pogadamy sobie o Ginie Simonsie, czyli o życiu jako sztuce bez wstydnego sięgania po więcej, również po więcej pieniędzy. I to będzie nieco mniej egzystencjalny wpis niż z ostatnimi czasy, choć jego główny bohater, czyli sam Gin Simons, pewnie by się absolutnie ze mną nie zgodził, bo Gin uważa, i co zresztą za chwilę zobaczysz, że pieniądze, a właściwie więcej pieniędzy, a właściwie jeszcze więcej pieniędzy. To droga jak najbardziej egzystencjalna. I Dzin pojawia się już na P nie jeden raz. I wiem, że w Polsce on nie jest jakoś szczególnie dobrze znany, dlatego dosłownie w paru słowach powiem o tym kim jest i dlaczego warto go posłuchać. I akurat to co mi podoba się w nim najbardziej to jest fakt, że on absolutnie nie krępuje się tego kim jest i absolutnie nie wstydzi się tego czego pragnie od życia, a tym samym wpisuje się że tak powiem w nurt bez wstydu. Bez wstyd to jest program MP3, który wydałem, który pomaga. Pozbyć się wstydu i sięgać po to, czego chcesz, czyli on wpisując się w ten nurt bez wstydu, e, pokazuje czego żąda od siebie, czego żąda od innych i czego żąda od świata w ramach tego, co uważa za ważne. I dżin jest również jedną z niewielu postaci, która nie udaje, mówi otwarcie, że jest oportunistą. Czyli, że szuka okazji do tego, żeby zarobić, że jest egoistą i pod wieloma względami jest hedonistą, ale z pewnymi paroma bardzo znaczącymi ograniczeniami, o których sobie za chwilę pogadamy. I on jest najbardziej znany z tego, że jest założycielem amerykańskiego zespołu rockowego The Keys. I pomimo tego, że jest już w branży rock'n'rolla chyba ze 40 lat jak nie lepiej, Jean nigdy nie pił, nigdy nie ćpał i nigdy nie palił. Nie uprawia też hazardu, dlatego że on nie robi absolutnie niczego, co może pozbawić go pieniędzy lub zmniejszyć jego możliwości ich zarabiania czyli pieniądze, więcej pieniędzy oraz kobiety i więcej kobiet. Oto Gene Simmons w krótkim podsumowaniu. Mówi się o tym, że było od 3 do 5 tysięcy, że miało od 3 do 5 tysięcy kobiet i jego majątek z kolei szacowany jest na jakieś 300 milionów dolarów, co wpisuje Gina Simonsa w pierwszą dwudziestkę najbogatszych muzyków świata. I teraz zobaczmy zatem, co ma nam do powiedzenia w kwestii pieniędzy, zarabiania pieniędzy oraz oczywiście w kwestii zarabiania jeszcze więcej pieniędzy. I wszystkie cytaty, o których tutaj będę mówił, pochodzą z jego dwóch książek: Sex Money Kiss i Me Incorporated i są moim własnym tłumaczeniem. I pierwszy cytat: Moja filozofia jest prosta: żyję, więc chcę cieszyć się życiem, a sposobem na to jest posiadanie dużej ilości pieniędzy, bo pieniądze kupują wszystko, czego miłość kupić nie może. Tak więc mam obowiązek w tym wypadku względem siebie, by zarobić. Więcej pieniędzy, a nie mniej pieniędzy. Jeżeli esencją wszystkiego, co robisz od momentu, kiedy wstajesz rano do chwili, kiedy kładziesz się spać, będzie pytanie, jak mogę zarobić więcej pieniędzy, będziesz absolutnie zszokowany tym, ile zdołasz ich zarobić. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli esencją wszystkiego, co robisz od momentu, kiedy wstajesz rano do chwili, kiedy kładziesz się spać, będzie pytanie, jak mogę zarobić więcej pieniędzy, będziesz absolutnie zszokowany tym, ile zdołasz ich zarobić. I teraz wytłumaczenie tego, o czym Jean mówił. Pamiętaj, że Twoja podświadomość działa na zasadzie pętli, czyli ciągle mieli coś w tle. I parę rzeczy ma w Twojej podświadomości pierwszeństwo, parę ma priorytet i to są między innymi pytania. I w przypadku pytania podświadomość próbuje zamknąć otwartą pętlę poprzez znalezienie satysfakcjonującej odpowiedzi. Tym samym koncentrując się na tym, jak coś możesz zrobić zwiększa szansę otrzymania odpowiedzi na zasadzie tego, co w psychologii po polsku nazywa się torowaniem, a po angielsku nazywa się primingiem. W skrócie, twój umysł świadomy wyznacza cel, a twoja podświadomość jak snajper szuka okazji do wykonania zadania. I teraz kolejny bardzo krótki cytacik, jeden z moich ulubionych. Słowo pragmatyczne oznacza wiodący do pieniędzy. I to jest moja, jedna z moich ulubionych definicji pragmatyzmu. Tuż obok definicji pragmatyzmu Williama Jamesa, który też jest bohaterem wielu wpisów na znany który powiedział, że prawdą jest to, co działa. Z kolei, jeszcze raz powtarzam, Uginia Simonsa: pragmatyczny oznacza wiodący do pieniędzy. I kolejny króciutki cytacik. Nie chcę Twojego klepania po ramieniu, chcę Twoich pieniędzy w mojej kieszeni. I to jest. Właśnie ta nieskrępowana postawa, która bardzo przypomina bezpośrednio kolejnego, bezwstydnego żniwiarza pieniędzy, również często występującego ostatnimi czasami na Zenia czyli na konora, czyli Konora McGregora, który powiedział: u obcych ludzi nie szukam akceptacji, u obcych ludzi szukam gotówki. I następny cytat, który nieco pokazuje, jak tą gotówkę zarobić. Jeżeli nie jesteś gotowy mówić w koło kim jesteś i czym się zajmujesz, ryzykujesz porażkę. Reklamuj się. To ty jesteś swoim najważniejszym produktem, to ty znasz siebie najlepiej, a przynajmniej powinieneś. To ty jesteś swoim największym potencjałem na zbiór najbardziej żyznych plonów, jakie życie może zaoferować. Koniec cytatu, a ja wyjaśniam i przypominam, że bycie swoim najważniejszym potencjałem i domaganie się tego, co najlepsze, ma swoją cenę, dlatego że musisz być autentycznie rynkowo coś wart lub coś warta. A więc będąc swoim najważniejszym narzędziem musisz rozwijać się i musisz o siebie pod każdym względem dbać, dlatego przypominam, że Jin, pomimo bycia rokowcem nie pije, nie pali i nie ćpa i nie dlatego, że już nie może, bo jest po odwykach, dlatego że nigdy na żadnym nie był, nie musiał, tylko dlatego, że od samego początku podjął taką decyzję i Jean wyjaśnia nam. Moja sugestia jest prosta. Zostań swoim największym fanem. Ja jestem sobą absolutnie zafascynowany. To ja jestem swoim bohaterem. Tak więc jeżeli twoje ty nie działa, zmień je. Zrób wszystko co trzeba, bądź elastyczny. I tak właśnie po raz kolejny wracamy do tego, że możesz być albo tym, kim w danej sytuacji być trzeba, lub możesz wierzyć, że po prostu jesteś kim jesteś i tak już zostanie. I ta druga opcja która jest oczywiście przeważająca, jest łatwiejsza, jest bardziej prostacka. Ta druga opcja pod tytułem jestem jak, jest, jak jestem i tak już zostanie, gwarantuje Ci w najlepszym wypadku to, że osiągniesz tylko ułamek tego, co można osiągnąć. Ja już wspominałem o tym, jak można robić to, co trzeba robić. To jest zresztą poprzedni filmik na tym kanale. A właściwie, ten film, bo to ma 46 minut. Jeżeli obejrzysz sobie film Przygotowanie psychiczne Zawodnika MMA, to tam właśnie omawiam, jak robić to, co jest do zrobienia, niezależnie od tego, co myślisz i niezależnie od tego, co czujesz. A teraz głos zabiera znowu Gene Simos. Pieprzyć pewność siebie i pieprzyć całą resztę. Musisz nadstawiać karku, innego wyjścia nie ma. Masz przecież obowiązek w stosunku do siebie. Obijasz się weekendy? Czy pracujesz dniami i nocami nad projektami związanymi z tobą, nad Twoimi marzeniami i aspiracjami? Nad robieniem wielkiej kasy? Bo jeżeli chcesz odnieść sukces szybciej i bardziej. Musisz wybrać siebie, bądź oddanym sobie, bądź samolubnym, bądź oddanym sobie. Pamiętaj, ty masz pierwszeństwo, to ty jesteś najważniejszą osobą, zarówno w swoim życiu prywatnym, jak i biznesowym. Z tego prostego powodu, jeżeli nie jesteś w stanie pomóc sobie, nie pomożesz i innym. Pierwszy od niej sukces, a potem zajmi się całą resztą. I to jest koniec cytatu. Jedno ważne słowo ostrzeżenia, które musi pojawić się zawsze przy okazji egoizmu czy samolubności, tematów, które są dzisiaj tak bardzo popularne. Zwróć uwagę na to, że Jean mówi o budowaniu swojego życia, a nie rozpieprzaniu go. To jest częsty błąd. Ludzie w imię egoizmu zaczynają robić różne głupie rzeczy. On tutaj mówi o tym, że masz budować siebie i on tutaj nie mówi o autosabotażu, o autosabotażu i nie mówi o krzywdzeniu innych ludzi, którzy się otaczają. Mówi o tym, że potrzebujesz czasu i potrzebujesz pracy, by twoje życie stało się lepszym. Dlatego najpierw budujesz siebie, a potem zajmujesz się, jeżeli taka twoja bola, pomaganiem innym. Przypominam, ten egoizm ma być wykorzystany do budowania, a nie do niszczenia. I zwróć uwagę na to, że nie masz czekać, aż będziesz gotowy. Czy będziesz gotowa? Masz działać już teraz robiąc to, co jest do zrobienia, niezależnie od tego, czy czujesz się wystarczająco pewnie, czy też nie. A jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, oto jeden ze sposobów, który podaje nam Gene Simons. Jeżeli Twoja samoocena nie jest wystarczająca, blefuj i zachowuj się, jakby była zaciśnij zęby i udawaj, że przepełnia Cię. Pewność siebie. Udawaj tak długo, aż to udawanie stanie się prawdą. Pamiętaj, że nawet malutka szansa na wielkość jest lepsza niż poddanie się. To pewność siebie jest Twoim najważniejszym biznesowym wspólnikiem i nie jest ona ani genetyczna, ani dziedziczona, ani do kupienia. Za to jest do nauczania się i w 100% niezbędna do Twojego sukcesu. I kolejny cytat. Musisz nauczyć się stawać przed obcymi ludźmi, którzy mają cię kompletnie gdzieś, i przekonać ich, że masz dla nich coś, czego potrzebują i bez czego nie mogą się obejść. Że to ty masz im do zaoferowania najwspanialszą rzecz, do jakiej masz dostęp, bo to, co im oferujesz, to ty. Pytanie brzmi, czy jesteś taką osobą? Pytanie brzmi: czy umiesz to zrobić, lub czy chcesz się tego nauczyć? Bo to jest jedna z najlepszych definicji sprzedaży, jaką w życiu słyszałem. Ja przypomnę ten cytat: Musisz nauczyć stawać się przed obcymi ludźmi, którzy mają Cię kompletnie gdzieś i przekonać ich, że masz dla nich coś, czego potrzebują i bez czego nie mogą się obejść. I następny cytat, pamiętaj, że ludzie z pozycją, władzą czy majątkiem nie urodzili się w ten sposób, musieli na to zapracować, musieli stworzyć własne reguły gry, musieli umieć najpierw sprzedać samych siebie, by następnie sprzedać swój produkt, musieli się uczyć i musieli pracować dużo ciężej niż ty, by mieć to, co mają. Pamiętaj o tym, że najważniejsze jest to, jak się czujesz ze swoimi aspiracjami i marzeniami, bo to odczucia napędzają działanie. To Twoja wola wygrywania, Twoje bezgraniczne oddanie, Twoje odrzucenie wszystkich nie, które napotkasz na swojej drodze, Twoja nieprzejednana wytrwałość. Oto, co zapewni Ci wielką wygraną, i to jest koniec cytatu. A więc pytanie brzmi: jak Ty się czujesz ze swoimi aspiracjami? Czy się ich krępujesz? Czy tylko gadasz o tym, że czegoś chcesz? Czy może działasz, by mieć szansę, niezależnie od tego, czy jest ci to wygodne, czy nie? A ja tutaj e, jeszcze przytoczę cytat Dana Kennedy'ego, wybitnego marketingowca i konsultanta biznesowego, który powiedział: Pieniądze zawsze płyną do tych, którzy ich żądają i roszczą sobie do nich nieskrępowane prawo. Nic nie przyciąga pieniędzy bardziej niż całkowita odporność na krytykę. Powtarzam, pieniądze zawsze płyną do tych, którzy ich żądają i roszczą sobie do nich nieskrępowane prawo. Nic nie przyciąga pieniędzy bardziej niż całkowita odporność na krytykę. To był Dan Kennedy, a my wracamy dalej do Gina Simonsa. Zresztą panowie się znają. I jedno musi stać się absolutnie jasnym: to umiłowanie pracy, a nie umiłowanie pieniędzy przyniesie ci upragnioną nagrodę, bo jest ogromna różnica pomiędzy chodzeniem do roboty, a kochaniem swojej pracy. Dla mnie praca jest przywilejem, a nie przyrodzonym prawem czy środkiem do celu. Im więcej pracujesz, tym los bardziej ci sprzyja, więc bierz nad godzinę. I to jest skrajnie ważny moment. Praca, czyli proces prowadzi do nagród. Samo umiłowanie nagród przyniesie ci jedynie frustrację i cierpienie. Pamiętaj, nic ci się nie należy i masz tylko to, po co sięgasz, a to sięganie nazywa się właśnie pracą. Jeżeli myślisz, że najbogatsi ludzie tego świata spędzają swój czas na jachtach i w nocnych klubach, to jednij się w łeb i pomyśl sobie jeszcze raz, to praca jest nagrodą, ale nagrodą, która może rodzić kolejne nagrody, w tym finansowe, w tym prestiżowe i w tym statusowe. A przy okazji nagród to to jedno, z, jeden z cytatów Simona, jeden z moich ulubionych. Prawda wygląda tak, że nie potrzebujesz wiele, co absolutnie nie oznacza, że nie powinieneś ścieć mieć wszystkiego. I to jest kolejny bardzo ważny i filozoficznie, i psychologicznie moment: moment. Simons powtarza wielokrotnie, że jeżeli masz dach nad głową, i jeżeli masz co włożyć do garnka, to jesteś do przodu i wygrywasz. I wiedząc to, i pamiętając o tym, Zyskujesz wielką przewagę z tego prostego powodu, że pozwala ci to zachować świadomość, że te wszystkie nagrody, o których mówimy, te wszystkie błyskotki, pieniądze, samochody, są jedynie miłym dodatkiem, a nie samym sensem, to praca nad rozwijaniem siebie jest sensem, a reszta jest bonusem. A ponieważ do życia nie potrzeba ci aż tak dużo, możesz żądać od siebie, a może raczej żądać dla siebie, i jak najwięcej, zachowując jednocześnie zdrowy ogląd sytuacji, dlaczego? I wyjaśni nam to znowu Simons w następnym stacie. Odmawiam siedzenia na dupie i gadania o tym, co było wczoraj. Jestem człowiekiem dziś i człowiekiem jutra. Dla mnie udane życie to życie spędzone na pogoni za więcej. Za więcej wszystkiego tego, co prowadzi do szczęścia, sukcesu i owszem, pieniędzy. To poszukiwanie nowych możliwości w moim życiu. I dalej. Wydawaj mniej niż zarabiasz. Prowadź się czysto, żadnych dragów, żadnej wody. Ani nie urośnie ci od tego fajfus, ani nie staniesz się od nich mądrzejszy czy szybszy. Plus zaspokojenie tego głodu z czasem kosztować będzie fortunę. Podsumowując, jeśli czpasz czy pijesz, masz przejebane. Aha, i również nie pal. To był Simon Simons, który już widział w świecie rokowym, wszystko w tym również miał. Znajomych, którzy już dawno nie żyją, oczywiście, jeżeli wciąż masz wątpliwości co do tego, że branie, ćpanie, chlanie i tak kończy się źle, to za zachęcam do zapoznania się z tak zwanym Klubem 27. To są ci ludzie, którzy przekonali się, że prowadzili grę, której wygrać nie można. A dlaczego powinieneś o siebie dbać i dlaczego powinieneś dbać o swoje ciało i swój umysł? I to znowu wyjaśnia się nam, Gene. Simmons. Życie jest rywalizacją. To właśnie dlatego musisz tak bardzo o siebie dbać. Nigdy nie będzie równo i nigdy nie będzie sprawiedliwie. I kiedy ten prosty fakt w końcu do ciebie dotrze, zdasz sobie sprawę. Że aby pobić tych bystrzejszych, przystojniejszych, młodszych czy bardziej doświadczonych, musisz pracować ciężej i nigdy się nie poddawać. Musisz wyhodować sobie grubą skórę. Masz stać się szczytowym drapieżnikiem, dopasować się i zwyciężać niezależnie od środowiska. Mistrzowie się nie rodzą, mistrzowie się robią. Bez świadomości własnych wartości, bez determinacji i bez dyscypliny. Czyli żadnej wódy, żadnych dragów, żadnego tytoniu oraz żadnych ludzi, którzy mają do nich słabość, skończysz na dnie szybko. I to, co za chwilę przeczytam, jest zgodne z teorią Alfreda Adlera. O tym, że poczucie niższości napędza nas do wyższości, co Gene Simon wspomina nieco autobiograficznie w tym kawałku. Nikt nie ma prawa cię umniejszać. Nikt nie jest od ciebie lepszy i nikt nie ma prawa wymachiwać ci paluchem przed nosem. Nikt nie ma prawa sprawiać, żebyś czuł się źle. Bo nikt nie jest ani lepszy, ani bardziej święty od ciebie. Nikt. To właśnie ta świadomość, to czucie było moim motorem napędowym. Duma zawsze była moim ulubionym z siedmiu grzechów. Ja przypomnę, a właściwie powiem, bo prawdopodobnie tego nie wiesz, że Jim Simons z znowu powstałego państwa Izrael dotarł do Stanów, zdaje się, jak miał 6, 7 czy 8 lat, nie mając kompletnie pojęcia o tym, czym jest wielki świat, nie znając ani jednego słowa po angielsku. Wtedy bycie Żydem tuż po II wojnie światowej nie było czymś, co wiązało się z jakimiś szczególnymi przywilejami. Więc Gene Simmons spotykał się z różnego rodzaju agresją albo nietolerancją. Dlatego, ten cytat o tym, że nikt nie ma prawa ci umniejszać. Nikt nie ma prawa wymachiwać paluchem przed nosem odnosi się bezpośrednio do ciężkiego dzieciństwa, które miał w związku z tym skąd przyjechał i w związku z tym, że kompletnie nie znał nowej rzeczywistości. A jeżeli ty autentycznie masz ochotę napędzić się bardziej i dotrzeć do celu szybciej, to weź proszę pod uwagę dwa programy, które mogą Ci w tym pomóc. Znajdziesz je na stronie zeniaskinowca.pl w zakładce sklep. Jeden to jest oczywiście Best, o którym już wspomniałem, w którym omawiam to, jak przestać się wstydzić samego siebie i własnych potrzeb, a drugie to jest rządza pieniądza, gdzie dowiesz się jak ułatwić sobie to, o czym wspominał Gene Simons, czyli umiejętność sprzedawania. Zachęcam do zakupów. Dzięki za dziś. I do usłyszenia następnym razem.